Cześć.
Cześć.
Cześć. Kochane. Cześć. Cześć. Idę, Adam, gdybyś mógł. Tam jest bufet.
Dobrze.
Ja idę ściągać ludzi.
Zaraz tam złożę. Dobrze.
Zostawiam was. Chodźcie, wchodźcie.
Krzysiu jest raczej obowiązkowy, więc powinien już być.
A możecie do niego przykręcić, bo ja nie mam do niego telefonu, do Krzyśka Kosakowskiego, czy oni płyną, czy nie, bo potwierdzali, że płyną, ale nie mam do niego numeru telefonu.
Do Kosaka.
I nie wiemy, czy czekać.
Dzień dobry.
Ale tu się mniej stresuję, bo jeśli to jest kumpel kapitana, to
Będzie tłumaczył tam.
się będzie u kapitana sam tłumaczył. Idę się dowiedzieć. Cześć, kochani. Cześć. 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 Hej.
Dzień dobry.
Nie, muszę dostać numer do niego.
W okularach, tak.
Tyle cię nie poznałam, tak. Cześć, kochana, cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Cudownie cię widzieć. Na żywo, bo widzę cię dużo ostatnio na online, a teraz na żywo cię zobaczyć, cudownie.
Super, super.
To będziesz tak...
No i się poznajecie teraz.
Czy tak, myśmy się już poznały, no tak, jeszcze jedna znajoma, która zainicjowała takie spotkanie dla kobiet i tam...
Poznał wcześniej. Tutaj różne kręgi są.
Tak.
Artystyczne, nieartystyczne, jakoś tak wszystko się, <laughs> całe nici się przeplatają.
A co was łączy?
Chyba większość z nas lubi stare. Tak zauważyłam, że lubimy po prostu te stare elementy i tą kulturę tutaj ludową również. I pielęgnujemy to, co zostawione przez przodków dla nas. To chyba to też tak nas łączy. I taka pasja po prostu do życia, apetyt na życie, więc mamy apetyt na to, żeby się poznawać więcej i wymieniać.
Pięknie powiedziałaś. Pięknie, pięknie. Nic dodać, nic ująć.
Dopiero jesteśmy tutaj pierwszy raz, czyli dopiero dołączyłyśmy do grupy, to też chociaż każdy tutaj ma jakiś chyba remont taki większy lub mniejszy za sobą, tak.
Dopiero będziemy poznawać, odkrywać to, co nas łączy, prawda? <laughs> Bo jesteśmy...
To, co jeszcze też zauważyłam, to wielu z nas tutaj, bo nie wszyscy, bo są też lokalsi, ale większość z nas to jest jednak ludzi przyjezdnych. I z takich rozmów i obserwacji też mojej pracy, bo pracuję też jako animator społeczny, więc dużo z ludźmi pracuję, to też zauważyłam, że wielu z nas tych przyjezdnych po prostu szuka tutaj też tożsamości, kawałka takiej swoich korzeni. I odnajdujemy tak siebie. I mi się wydaje, że to też jest taki element, który nas połączył. Że każdy z nas szuka tutaj siebie.
Ruinersi?
Ruinersi, tak, witamy.
Witamy.
Kamila i Darek Mucha.
A skąd?
Z Wyszowatych, to gmina Miłki.
Tak.
A wcześniej?
A wcześniej to było...
Wcześniej to było różnie. Trochę w Anglii, trochę w Łodzi, ale z Łodzi jesteśmy.
Tak, znaczy z Łodzi.
To dlaczego te Mazury?
Bo jak tu przyjechaliśmy, to tak poczuliśmy to miejsce.
Nie było w ogóle w planie.
Tak, jeździliśmy sobie po całej Polsce
Tak.
Tak wakacyjnie?
i... Nie, jeździliśmy po całej Polsce, żeby znaleźć miejsce, gdzie chcemy się osiedlić, bo z planem powrotnym było tak, że właśnie wracamy, ale na pewno nie do Łodzi, tylko gdzieś w jakieś piękne miejsce.
Szukaliśmy miejsca.
I objeździliśmy i północ, południe.
Mazury w ogóle nie były na liście.
Dopóki
A nie były.
Nie, nie były, ale mam tutaj znajomą, do której przyjechaliśmy i takiego podobnego dnia jak dziś wstaliśmy i
nie były. Przywiozła nas po garbatych Mazurach, no i to był koniec. Strzał w dziesiątkę. <laughs> Zakochaliśmy się.
Koniec albo początek.
Tak.
koniec, tak, duży początek, duży, duży początek wielkiej przygody na Mazurach.
A jak tam wasza ruina?
Nasza ruina stoi, ma się dobrze, wymaga jeszcze pewnych reparacji, ale tak.
Powoli, powoli tak. Powoli do przodu.
Projekt na całe życie chyba.
Z całym placem dookoła i tak dalej, to na pewno.
Tak.
Nie będziemy się nudzić.
Dziś, tak, bo postanowiliśmy, że trochę trzeba się trochę wyrwać też z domu i z tego, co jest dookoła, bo można byłoby stamtąd nie wyjeżdżać właściwie. Więc rzutem na taśmę wyrwaliśmy się z ogrodu i przyjechaliśmy właśnie, żeby trochę poodpoczywać. Bo pomimo wszystko i takich przekonań, że już na wsi to jest taki fajny relaks i w ogóle to rzadko się zdarza, że jest taki moment, żeby usiąść przed domem z tym kubkiem kawy i odpocząć. I dzisiaj nam się to trochę udało z rana, później było trochę pracy i teraz jeszcze relaksik, tak?
Teraz trochę do ludzi.
No właśnie, ale takich wam podobnych ludzi.
Tak. Także zobaczymy. No.
Znacie ich?
Trochę znamy, trochę też to tak jest, że tutaj bardzo na Mazurach ludzie się przyciągają i okazuje się, że ci, którzy mają podobny kierunek myślenia i takiej otwartości na ludzi, to później spotykamy się z tymi samymi na różnych inicjatywach i trochę tak w tej samej zupie się kąpiemy. Więc tak, częściowo znamy, natomiast grupa jest już tak duża, że za każdym razem też poznajemy kogoś nowego z innymi pasjami i to jest super, że możemy się tutaj wymieniać.
Kogoś nowego.
A kto zjednoczył grupę?
Chyba Ewa zainicjowała i tak od Ewy się zaczęło. Tak, Ewa jest tą, która nas najmocniej tutaj tak trzyma w kupie razem i inicjuje różne spotkania.
No i tak tutaj mamy.
Cicho.
Teraz cicho w czasie żniw, bardzo głośno, bo otaczają nas pola sąsiada, który jest aktywnym rolnikiem i nasi znajomi z Warszawy śmieją się, że zamieniliśmy warszawski zgiełk na huk ciągników. Bardzo dobrze. Po pierwsze to tylko 2 tygodnie, a po drugie no, cieszymy się, że rolnicy, nasi sąsiedzi są aktywni, produkują nam chleb. A tak jest bardzo cicho. Tylko ptaki czasem nie dają spać.
No i bocian, nawet chyba para przecież.
Para i w tym roku miejmy nadzieję, że będą miały dzieci, bo w zeszłym roku nie było małych bocianiątek. Chyba jeszcze były za młode bociany na dzieci.
2 lata temu było mnóstwo, 3 lata temu też miały dzieci. Czekamy jeszcze chwilkę.
To kto był tu pierwszy? Bociany czy Ewa i Adam?
Z całą pewnością bociany. To gniazdo tutaj było, bardzo się ucieszyliśmy, jak obejrzeliśmy to siedlisko pierwszy raz i okazało się, że one tu są. I wtedy też jeszcze były, bo to było chyba początek sierpnia. Nie zdążyły odlecieć. No i wracają. I są przed nami zawsze wiosną, bo my przyjeżdżamy tutaj koło majówki. Zimę spędzamy w Ełku i one już zawsze są. No. <laughs> Chodź, pokażę Ci dalej.
Tak. Mhm.
Tutaj jest nasza ziemianka, która się, słuchaj, zawaliła. To jest usypana z gruzu ziemianka. Ekipa w pewnym momencie, nasza remontowa, usłyszała potworny huk. Myśleli, że wybuchła wojna. A okazało się, że ziemianka runęła pod naporem śmieci, które na niej leżały przez wiele lat. A to jest ganek? To jest ganek, dla którego kupiliśmy ten dom. I dla wierzby, która rośnie w ogrodzie. To jest przepiękne. Oczywiście to nie wyglądało tak ślicznie, jak tutaj przyjechaliśmy. Pokażę Ci zdjęcia.
Właśnie chciałam powiedzieć, no niezła ta wasza ruina.
Już wyremontowana, dużo czasu, potu, krwi i łez, ale i przygód.
Katastrof budowlanych.
Katastrof budowlanych. W tym roku mamy nadzieję jeszcze odnowić dach obory, bo bardzo się boimy, że on runie. Od tej strony to jeszcze jakoś się trzyma, ale od drugiej jest nie najlepiej. Ale to wszystko wymaga pieniędzy, więc musieliśmy sobie pooszczędzać. No i jest jeszcze stodoła do zrobienia, ale stodole już zabezpieczyliśmy dach. On jest taki lekko wygięty, ale tak już zostanie. Nic tam się nie wali, tylko trzeba wymienić szalunek i marzy nam się taka letnia świetlica tam na wypadek niepogody. Chcielibyśmy tam położyć cegły, to w wersji luksusowej, ekonomicznej wylewkę, a zupełnie ekonomicznej <laughs> zostawimy klepisko, które tam jest. Chcemy postawić tam kanapy, hamaki, bo takie same wrota jak tutaj są na drugą stronę i tam widać ten cudowny widok.
Widzę.
Tam jest to wspaniale. I tu, o, pokażę Ci przy okazji, jest taras, który Adam sobie wybudował i nazywamy go tarasem Adama, bo to była jego inicjatywa, bo stąd jest najpiękniejszy widok o zachodzie słońca. Tam jest zachód, więc światło się kładzie na te wzgórza. Tutaj jest pole, więc w pełni lata są łany. No i to jest cudownie. A za tamtą górką mieszkają warszawiacy, chociaż nie z urodzenia warszawiacy, ale no, ludzie, którzy mieszkali długie, długie lata w Warszawie i przenieśli się tutaj, prowadzą agroturystykę, są ekologami, mają fundację Psubraty, która dba o przyrodę i Basia jest też nauczycielką jogi, więc za tamtą górką, przy samej Puszczy Boreckiej, mam szkołę jogi. No tego się nie spodziewałam zupełnie. I jadę 4 minuty. Pewnie przez to wzgórze mogłabym pójść, Ale tam ciągle chodzą krowy pana Andrzeja, nie chcę im przeszkadzać. Tutaj są akurat.
No, przypatrują się nam. Zrozumiałam, że nie wasze, skoro teraz macie tutaj.
Nie nasze, ale zobacz, lepsze już te krowy by były, bo tu mamy szambo. <laughs> Więc no, muszę obsadzić czymś to szambo, żeby nie było go widać. A to siedlisko kupiła nasza przyjaciółka w lutym. Ono trafiło na rynek w grudniu, znalazłam je przypadkiem w internecie i wysłałam jej i je kupiła, więc za kilka lat
Znalazłam w internecie, o ironio, siedlisko, które leży 100 metrów dalej.
my tam chcieliśmy się przywitać z sąsiadami, pukaliśmy tam kilka razy, ale nikogo tam nie było. Tam po prostu nikt od dawna nie mieszkał. No i właściciele tego domu, którzy nie mieszkali tutaj, wystawili siedlisko w końcu na sprzedaż i przypadkiem znalazłam w internecie coś, co mam 100 metrów od siebie. I Magda kupiła ten dom, więc za kilka lat ciężkiej pracy będziemy mieć najlepszą sąsiadkę na świecie. Ale tam w dole, te trzy dachy, to jest pan Andrzej, który też jest najlepszym sąsiadem na świecie. W ogóle dobrzy sąsiedzi na wsi to jest chyba jeszcze wspanialsza i ważniejsza rzecz niż w mieście, bo tutaj bardzo musimy sobie pomagać. Pan Andrzej tyle razy ratował nas z opresji, wyciągając nasze ekipy budowlane z błota, bo nie było takiej eleganckiej drogi jak teraz. Pomagał nam zbierać kamienie z pól, żebyśmy mogli coś wybrukować i przywoził nam je tutaj. Podarował nam belę siana, żebym mogła założyć warzywnik. Cały czas dokarmia nas swoimi plonami, ziemniakami, cukiniami, cebulami, czosnkiem, jajkami. Nie możemy mu się w ogóle odwdzięczyć, bo zauważyliśmy, że nasze umiejętności są na wsi mało potrzebne. Znaczy, robię przetwory, którymi się dzielę z panem Andrzejem. Adam piecze chleby, piecze mięso, więc tak się wzajemnie dokarmiamy. No ale co ja mogę zrobić panu Andrzejowi, jak on potrafi sam wszystko sobie zrobić? Mogę mu napisać jakiś tekst, gdyby miał potrzebę. No bo jestem dziennikarką, więc to mogę mu zrobić, ale pan Andrzej jest naszym najwspanialszym, najważniejszym sąsiadem. Tam po przeciwnej stronie drogi, w ogóle nie widać tego domu, jest sąsiad, którego poznaliśmy przez internet najpierw. Bo dziewczyna, która jest jego, zdaje się, siostrzenicą, znalazła mnie na Instagramie i powiedziała, że ona chyba wie, gdzie jest mój dom i co to jest za miejscowość, ponieważ jej mama stąd pochodzi. I tak przez pośredników i przez zapośredniczenie instagramowe poznaliśmy kolejnych sąsiadów.
Ale przecież nie dla sąsiadów przyjechaliście tutaj. Więc dlaczego? Dlaczego zapadła taka decyzja?
Ojej, od 10 lat chcieliśmy zamieszkać na wsi. Jakoś tak się w nas pojawiła taka potrzeba. Ale na początku myśleliśmy, że to będzie tylko dom letni. Taki na wakacje, na weekendy i myśleliśmy od razu o Mazurach, bo Adam jest z Ełku. Więc to był oczywisty kierunek. Gdyby nie Mazury, to ja bym mieszkała na Dolnym Śląsku, ewentualnie na Podhalu, bo pół dzieciństwa spędziłam pod Zakopanem.
Padło na Mazury, bo tutaj mieliśmy tkankę społeczną. Tu jest mama Adama, tutaj są jego znajomi z liceum i z podstawówki. Część znajomych wróciła po studiach też do Ełku, więc mieliśmy towarzystwo, jakiś zaczątek towarzystwa. Mazury są przepiękne. Ja ich w ogóle nie znałam, dopiero Adam mi je pokazał, jak zaczęliśmy się spotykać w czasie studiów, bo wcześniej moja rodzina zawsze jeździła w Tatry.
No i co ci wtedy pokazał?
No, poobwoził mnie po tych lasach, po tych plażach dzikich, po tych jeziorach, po tych przepięknych zabytkach. I najbardziej uwiodła mnie cisza i przestrzeń. I to, że ta część Mazur, w której my jesteśmy i którą Adam mi pokazywał, nie jest taka bardzo turystyczna. To nie są przepiękne zresztą okolice Rucianego Nidy albo Pisza, gdzie jest bardzo dużo ludzi, albo Mikołajek. Tylko tutaj pod Baniami Mazurskimi prawie w ogóle nie ma turystów. No, to jest minus dla gminy Banie Mazurskie. Ale dla nas, osadników tu mieszkających, to jest cisza, spokój i gwarancja niestresowania się tym, że mamy najazd letników. I szukaliśmy domu na wsi 10 lat temu już, ale na początku w ogóle na Podlasiu. Jakoś nie pomyśleliśmy, że to mogłoby być na Mazurach. Nie wiem czemu. Chyba dlatego, że Podlasie wydawało się bliżej.
Ja stąd pochodzę, więc dla mnie to jest dosyć oczywiste, że to były Mazury. Albo może tutaj się wychowałem. No i dla mnie to jeziora i przyroda. To było chyba najważniejsze. To jest taka piękna rzecz. Jedyny minus na Mazurach to jest długa zima i krótkie dni, a poza tym to ja też nie lubię, jak jest bardzo gorąco. To jest trochę chłodniej niż gdziekolwiek indziej. I chyba dlatego, do tego takie prozaiczne rzeczy. Ceny były tutaj niższe niż gdziekolwiek indziej. Domy, no architektura jest piękna. To są po prostu piękne domy, które można było kupić w dosyć rozsądnych pieniądzach i podjęliśmy się remontu właśnie takiego ponad stuletniego domu.
No ale najpierw było intensywne życie w Warszawie.
Prawie 20 lat, tak. Ale to jakby ja już od 10 lat wcześniej pracowałem zdalnie albo mogłem pracować zdalnie i przywiązanie do miasta, szczególnie po pewnym wieku, już nie miało dla mnie znaczenia. W sensie to miasto nie oferowało mi w pewnym wieku już tego, co mi może oferowało, gdy byłem młodszy. I chyba dlatego. A zawsze z Ewą marzyliśmy o tym, żeby żyć bliżej natury i tak wyszło.
No a niektórzy mówią, Warszawa, takie możliwości.
No to absolutnie tak jest. To Warszawa dała nam to, że w ogóle mogliśmy ten dom kupić. To jest inna sprawa, że to inaczej wygląda, jeżeli się z małego miasta, z jakiego ja pochodzę, nigdy nie wyjechało i może się udało, powiedzmy, zarobić odpowiednie pieniądze, żeby móc sobie na takie, nazwijmy to, ekstrawagancje pozwolić.
Ale to w naszym przypadku to dało nam to duże miasto. To są kontakty, które tam się zebrało i w zupełnie innej sytuacji jest, gdy się świadomie z dużego miasta wyjeżdża, a zupełnie innej, gdy się do niego nigdy nie wyjeżdża. W sensie nigdy się tam nie mieszka i to jest chyba taka różnica, że to wszystko jest dopiero z perspektywy czasu łatwo powiedzieć, ale to musi ta droga nastąpić w konkretny sposób, a nie inaczej. Chociaż też dzisiaj wygląda wszystko inaczej. W sensie dzisiaj da się pewnie wszędzie w Polsce dobrze żyć, w żaden sposób nie uzależniając się od dużego miasta. W czasie, kiedy ja wyjeżdżałem na studia, początek lat 2000, to było zupełnie co innego. W sensie ja jestem informatykiem w Ełku, nie miałbym takich szans, jak miałem w Warszawie, a do tego to były czasy, kiedy zdalna praca w ogóle nie była tematem rozmowy w ogóle. To też technicznie nie była możliwa za bardzo. A dzisiaj jest i mogę siedzieć i pracować patrząc na zieleń, a nie na bloki.
No i wielu ruinersów przyjechało. Wielu ruinersów, czyli ludzi, którzy zdecydowali się porzucić miasto, żeby mieszkać w starych, wyremontowanych przez siebie domach, które ratują w ten sposób. Wielu ruinersów przyjechało na wieś po długim życiu w mieście albo wracają na Mazury albo do innych regionów swojego pochodzenia po jakimś miejskim epizodzie, który zwykle trwał bardzo długo. Bo musieli wypłynąć na szerokie wody, spróbować życia, nauczyć się wiele, zarobić pieniądze. I część z nich wraca, bo zorientowali się, że miasto już nie daje im tego, co jest im potrzebne. Ja jestem warszawianką i wychowałam się w Warszawie i wykształciłam się w Warszawie i pracowałam w Warszawie i sobie nie wyobrażałam, żeby żyć poza Warszawą, jeśli w Polsce. Miałam takie marzenia, że może właśnie Podhale, no bo to moje Tatry ukochane, ale to kiedyś, to też jest takie drogie, że wydawało mi się, że nigdy nie będzie mnie na to stać. I chyba rzeczywiście nie byłoby mnie na to stać, bo jednak ceny nieruchomości na Podhalu są bardzo, bardzo wysokie. No później pojawił się Adam, później pojawiły się Mazury i 10 lat temu, pewnie już teraz może 11, wszystkim mówię, że 10, ale to może było już 11 albo 12 lat temu, pomyśleliśmy, że dobrze by było mieć taką odskocznię, a w ogóle najwspanialej byłoby żyć w tej przyrodzie, w tej ciszy, w spokoju cały czas. Tylko wtedy to było bardzo trudne, no bo o ile Adam mógł pracować zdalnie już te 10 lat temu spokojnie i pracował zdalnie, o tyle ja byłam na etacie w redakcji w Warszawie. I nie wyobrażałam sobie, że mogłabym nie być na etacie. I też mieliśmy mniej pieniędzy, mieliśmy problemy, żeby znaleźć odpowiednie siedlisko, bo cały czas coś wypadało takiego, że nie mogliśmy nic kupić. Najdziwniejsze były to przygody. I jakoś ten temat porzuciliśmy.
I w zastępstwie domu na Mazurach po kilku latach kupiliśmy dom pod Wyszkowem. No, w takiej miejscowości letniskowej, piękną, starą, kurpiowską drewnianą chałupę przeniesioną przez poprzednich właścicieli na to nowe miejsce. Pomyśleliśmy cudownie, blisko Warszawy, krótkie dojazdy, Arkadia, cisza, spokój, o to chodziło. Spędziliśmy tam z 2 lata i wybuchła pandemia. I nasza spokojna wioska zamieniła się w wielki plac budowy. Wszystkie działki w okolicy się wyprzedały, wszystkie domy, które stały wystawione na sprzedaż kilka lat, sprzedały się w kilka miesięcy. Zaczęły się głośne remonty sąsiadów, zaczęły się imprezy, najazdy, przyjazdy, goście. I ja się zorientowałam. Pamiętam dokładnie tą noc, kiedy wpadłam w taką złość, że jest środek nocy, ja czytam książkę na tarasie i po prostu słyszę tak strasznie dużo krzyków. I pomyślałam, że to jest może ostatni moment w tym pandemicznym boomie budowlanym i nieruchomościowym, żeby jednak wrócić do myślenia o siedlisku na Mazurach, bo zaraz to przekroczy nasze możliwości finansowe, bo ceny rosły, no i nadal rosną. No i jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia, ale na każdym etapie jest cudownie, bo po prostu sam proces bardzo cieszy. Kiedy już się skończy ta najgorsza, najbrudniejsza budowlanka i się tylko wykańcza detale, to jest już bardzo, bardzo dobrze. I to wszystko bardzo cieszy. I prace w ogrodzie, do których trzeba się nastawić na cierpliwość. Ja w zeszłym roku kosiłam dużo bardziej podwórko na przykład, bo mi przeszkadzało, że jest takie zarośnięte. Teraz widzę w tym bardzo dużo piękna. Koszę ścieżki, także na podwórku.
Niektórzy wybierają takie życie, bo myślą, o, to będzie dobre na emeryturze.
No my nie chcieliśmy czekać tak długo. Mój tata zmarł, nie doczekawszy emerytury. I nie zdążył zrealizować wielu swoich planów, które na tę emeryturę miał. I ja wtedy pomyślałam, że nie ma na co czekać, bo to może spotkać każdego z nas.
Ja Bobo, ja Bobo. Podoba ci się życie w Lipowie? Pola ma swoje zdanie, tak. Podoba ci się gonienie za pieskami?
Tak. Mamy taką małą ruinkę, wyremontowaną już, rozbudowaną trochę. Kupiona z myślą o innym życiu dla nas, a w międzyczasie się pojawiła córeczka. No więc to trochę tak. Teraz sobie nie wyobrażam jakby wychowywania małego dziecka bez ogródka.
Droga jest czasem nieodśnieżona, ale generalnie nie narzekamy, bo też możemy pracować częściowo zdalnie albo po prostu zjechać na sankach do asfaltu. Natomiast jak nie ma czasem prądu, no to po prostu się cieszymy i zapalamy sobie świeczki. A jak nie ma internetu, no to jak musimy pracować, no to już jest większy problem. Natomiast nie są to żadne problemy, bo jakby to, co mamy w zamian, Czyli takie podziwianie z bliska na przykład całorocznego cyklu życia, co mi było zupełnie obce, chociaż ja nie mieszkałam w mieście wcześniej, tylko w małym miasteczku przez wiele, wiele lat. To przeprowadzenie się na takie absolutne odludzie spowodowało, że ja na przykład teraz wiem, jak wygląda głóg zimą, jak wiosną ma białe kwiatki, piękne potem te czerwone kulki, które jedynie były dla mnie rozpoznawalne. I wiem, że mogę go sobie zerwać, bo jest za domem i mogę sobie zrobić herbatę z niego. To jest cudowne. I to, że mogę sobie chodzić na golasa. <laughs> I to nie jest, to jest właśnie taka wolność i fizyczna, i psychiczna, i duchowa. Mogliśmy zostać w Wydminach, mówię, to jest tam, gdzie mieszkaliśmy w miasteczku, ale nie chcieliśmy mieszkać w zwartej zabudowie. Chcieliśmy tworzyć swoje miejsce od zera.
Oznacza to w naszym tutaj rozumieniu, że ma się stary dom, który się przywraca do świetności i chce się w nim żyć.
A to przywracanie do świetności czasami nie przytłacza?
Mhm. No czasami wszystko przytłacza, tak jak to mówi mój mąż czasami, ale jest bardzo ciekawym doświadczeniem. Większość z nas ma już jakieś efekty tej swojej pracy i tych swoich trudów i wyzwań. Już mam pierwszą wiosnę na naszym siedlisku z moją rodziną i widzę, jak moje dzieci na bosaka wybiegają do sadu co rano i skaczą na trampolinie i się drą i nikomu nie przeszkadzają. I to jest bezcenne. Więc tak, to jest niesamowite. Plus jeszcze mamy tą społeczność, którą tutaj sobie płyniemy łódeczką. My zanim chyba zdążyliśmy zatęsknić, zapotrzebować wspólnoty, to Ewa nas znalazła i powiedziała: hej, kojarzę drzwi waszego domu, chcę was poznać. Z Instagrama, tak. I wpadła do nas, wypiła z nami kawę w sadzie i potem zaprosiła nas na takie spotkania, poznała nas z kupą niesamowitych ludzi i taka wątpliwość, którą gdzieś mieliśmy, czy my tutaj nie będziemy samotni, czy nam tu nie będzie nudno. To jest po prostu największy błąd koncepcyjny, jaki mogliśmy mieć a propos tej zmiany naszej życiowej, więc...
Ale jeszcze jedna rzecz mi przyszła do głowy a propos tego, co Magda powiedziała o tej społeczności i o tym, że coś niesamowitego się zadziało. I to jest takie, mi się to przynajmniej kojarzy, to co się tutaj dzieje między nami, tak zwanymi ruinersami and friends, bo nie wszyscy mają ruinki, ale to jest to, że jakaś taka potrzeba wypełniona została takiego czegoś, czego nie ma w miastach, takiego barterowego wymieniania się, nie wiem, ty masz miody, ty masz mleko, ta pani robi fantastyczne świece. Tak więc jakby my, mimo tego, że mamy więcej kilometrów do siebie niż mieszkając na przykład, nie wiem, na jednym końcu Warszawy i drugim, To mamy do siebie bliżej, bo po pierwsze szybciej się jedzie do tej drugiej osoby i spotykamy się i się wymieniamy różnymi rzeczami. Oprócz tej wiedzy, gdzie tam jakiego budowlańca pozyskać i tak dalej, to też wow, ty robisz coś takiego ciekawego, fajnie, zróbmy coś razem. Właśnie z Magdą mieszkamy po dwóch stronach miejscowości Stare Juchy i mówimy, kurde, zróbmy coś w tych Starych Juchach. I to jest coś takiego fantastycznego, jak nie wiem, kiedyś tu był kowal, tam był jakiś szef czy ktoś, tego teraz nie ma, a my tutaj tak w jakimś takim nowoczesnym wydaniu chyba to trochę uprawiamy.
No tak, no to jest chyba ziemia skazana na wymianę ciągłą, prawda, ludności. A taki jej urok, że ludzie tutaj po prostu wędrują, zakochują się, uciekają też stąd, prawda, no jest ruch ciągły. Także myślę, że to jest bardzo dobry wpływ. Fajnie jest, jeżeli są to ludzie, którzy nie traktują tego swojego mazurskiego mieszkania jako takiego tylko takiej odskoczni, ale starają się tu zakotwiczyć na dobre i angażują się w życie, w miejscowe, lokalne życie. No myślę, że ta organizacja nieformalna Ruinersów jest też taką próbą, prawda, gdyby zaangażowania się tutaj bardzo dużo ludzi, którzy tutaj są aktywni w tej organizacji, jest też aktywnych po sąsiedzku, gdzieś tam, prawda, w swoich miasteczkach, w swoich wsiach. No i to jest jak gdyby nowa, można powiedzieć, że to są nowi Mazurzy, prawda? I ja się z tego cieszę.
W sumie tak jest. Wiele osób się zna po prostu już dłużej, to też prawda. A cała reszta dochodzi. Co chwila są nowi ludzie, czasami już nie ogarniam. <laughs> Po prostu tak nas dużo się nagle zrobiło, ale to są bardzo sympatyczni ludzie. Ja może trochę inaczej na nich patrzę niż oni między sobą, bo ja jestem stąd, więc to też jest inna perspektywa, nie?
I bez ruiny?
I bez ruiny. Jestem z tej kategorii Friends. <laughs> Tak, tak, bez ruiny. Aczkolwiek no takie życie, o czym one opowiadają, to dla mnie to jest jakby
Codzienność.
codzienność. A nawet dla mnie nieraz dziwne jest, o czym oni mówią, bo to jest takie normalne, nie? Ale z drugiej strony bardzo, bardzo mi się podoba, jak oni żyją. Bardzo wspieram tych młodych ludzi i podoba mi się to. Trochę Mazury może odżyją, odmłodnieją, bo niestety, ale z Mazur bardzo dużo młodych ludzi wyjechało. Skądinąd nawet mój syn, tak. Także no cieszę się, że przyjeżdżają, że zasiedlają te domy, te ruiny. Tak.
Ja jestem pierwszy raz, <laughs> szczerze mówiąc, mimo że jestem lokalna, ale z Pisza jestem, więc też reprezentuję tak jakby punkt widzenia od wewnątrz i Nie mam takiej potrzeby troszeczkę tożsamościowej, jak mają ruinersi, ale mam takie poczucie, że oni potrzebują, że my potrzebujemy takiego łącznika pomiędzy przyjezdnymi a lokalnymi i takiego połączenia pomiędzy tym, co jest naprawdę tutaj esencją, a co przywozimy jeszcze z tego starego życia ze sobą, bo te zderzenie z rzeczywistością taką czasem właśnie tego podziału miasto-wieś bywa czasem okrutne, nie? I fajnie jest być w tej przyrodzie naprawdę, a nie obok niej. I mi się właśnie podoba ta perspektywa, bo to jest bardzo dużo perspektyw u ruinersów i dużo ciekawych punktów widzenia, dużo ciekawych ludzi, pączkujących kontaktów, sieci, znajomości. I jest tu taka ciągłość, którą obserwuję na Mazurach, taka jakaś taka historyczna, która polega na tym, że Mazury rozwijają się dzięki napływowym ludziom. Po prostu ten rozwój tej ziemi głównie polega na tym, że ludzie przyjeżdżają coraz to nowi i coraz to nowe pomysły ze sobą przywożą, więc tak jakby to jest tradycja w tej zmianie nieustannej. Więc to poszukiwanie tej tożsamości zawsze tutaj było i to jest już ta tradycja tego regionu i ona powoduje, że ten region właśnie dzięki temu jest coraz silniejszy, bardziej kolorowy, bardziej rozkwita, pęcznieje i się zmienia i przychodzą te nowe bodźce zewsząd. Ja jestem tutaj właśnie takim ciekawym obserwatorem, jak to wszystko wygląda i bardzo lubię te dwa światy łączyć ze sobą.